Prostopadłościanny klocek pocięto go na cztery części. Jedną częścią jest sześcian oraz trzy to są prostopadłościany. I mamy obliczyć objętość prostopadłościanu o numerze dwa. Skoro jeden z tym jest sześcianów, to tak naprawdę pamiętajmy o tym, że sześcian ma wszystkie długości boków tej samej miary. Czyli jeśli mamy tutaj podaną, że wysokość tego nam wynosi po prostu trzy, to tak naprawdę każda z tych krawędzi, które tutaj byśmy nie oznaczali, będzie nam wynosiła po prostu trzy. Co za tym idzie, ten odcinek, który mamy, cały odcinek nam wynosi siedem, to ten odcinek, który tutaj mamy, czyli ta nasza wysokość tego, tej naszej dwójki, będzie nam, będzie nam oczywiście wynosiła siedem odjąć trzy, czyli po prostu wartość cztery. No i tak naprawdę to już jest wszystko, co my potrzebujemy do obliczenia objętości tego prostopadłościanu. Wystarczy teraz przeliczyć to za pomocą wzoru a razy b razy c, gdzie a oznacza nam szerokość, tutaj długość podstawy, no i razy wartość wysokość. Więc w tej sytuacji naszą podstawą oczywiście będzie tak naprawdę kwadrat, czyli to będzie trzy razy trzy, czyli szerokość razy długość, i razy wtedy wartość c, czyli naszą wysokość, którą przeliczyliśmy, czyli cztery, czyli otrzymujemy, że to jest trzy razy trzy, to jest wtedy dziewięć razy cztery, czyli v to jest wartość wynosząca nam trzydzieści sześć centymetrów sześciennych i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B.